Czy Roberto Soldić będzie trudniejszym rywalem niż Mamed Chalidow?
A to zobaczymy, zobaczymy. No, Mamed też był niewygodny, bo łapał, podcinał, wiesz, no to jest inny sport, no, oni trenują, wiadomo, trenują MMA. Każdy się dopiero przekonuje, jak staje z prawdziwym pięściarzem, nie? No, ale poczekajmy, zobaczymy.
Rozumiem, że kontrakt został podpisany na jedną walkę.
Tak, na jedną i zobaczymy, co się dalej wydarzy.
I Tomasz Adamek nie wyklucza tego, że jeszcze trochę się pobije w fejmie.
Kibice tego nie lubią słuchać, ale dudki jak będą dobre, no to przyjadę zaś.
No właśnie, to nie jest tajemnica, że Tomasz Adamek kocha dudki, ale ostatnio mówiło się...
Ale powiedz, kto ich nie kocha?
No tak, ale ostatnio mówiło się, że jednak w fejmie te zarobki w ogóle w tym świecie freakowym troszkę spadły w dół. Czy ta wypłata za Soldicza jest mniejsza niż za Don Kasjo czy Bandurę, czy jest lepiej, panie Tomaszu?
Zawsze jest lepiej. Adamka muszą dobrze wynagradzać, no Adamek jest drogi.
To na koniec, jak będzie wyglądała ta walka?
Co, no przyszło gongu, trzeba robić swoje, no przednia ręka, rozbijać przednią ręką, to jest mańkut, będzie pewnie inne poruszanie, no będzie chodził mi na zakroczną moją lewą nogę. No to już zostawiam trenerowi, taktyka, sparring partnerzy, muszą być też mańkuci. No co, wchodzimy jak do normalnej walki, robota, wymiana ciosów, zwycięstwo i do domu.
Tomasz Adamek wciąż jest szybki?
Jakby nie będzie szybki, nie będzie walczył.